Kościół Boga może istnieć w obecnym stanie, ponieważ Matka zawsze z miłością obdarzała członków swoimi naukami. Nauki Matki zachęcają członków, aby kochali swoich bliźnich jak samych siebie i patrzyli na świat z ciepłym sercem. Prowadzeni miłością Matki, członkowie Kościoła Boga szanują starszych i kochają swoich bliźnich, odgrywając rolę soli i światła świata. Nauki Matki, głęboko wygrawerowane w sercu każdego członka, są duchowym pożywieniem i drogowskazem, które nie tylko czynią Kościół pięknym, ale także wzmacniają duszę członków.
Aquí en el Perú necesitamos más voluntarios y ustedes son un buen ejemplo. Y gracias por responder como una iglesia bien organizada, con una linda misión. Muchas gracias.
Heavenly Mother, you are a great inspiration to so many people around the world. But the greatest strength of all, the greatest gift that we can give is love to one another. And that you have inspired this is a great gift to give to us as well. And I thank you.
If all the young people in the world were like these Church of God volunteers, we'd have no problems. Thank you.
Combo PET scan.
Członkowie Kościoła Boga mają współczujące serca, które troszczą się zarówno o radości, jak i smutki, zarówno znaczące, jak i małe, w swoim kraju.
Ich działania miały pozytywny wpływ na zagranicznych członków i zainspirowały świat.
Estoy muy agradecida con todos los hermanos de la Iglesia de Dios por el ánimo, por el trabajo y por el apoyo que nos han dado para limpiar el desastre que ha causado el huaco.
More kids were like you guys. I'm serious. This would be a wonderful place, wouldn't it? Thank you.
Podążając śladami naszej matki, która zawsze daje przykład we wszystkich działaniach wolontariackich, członkowie Kościoła Boga starają się szerzyć Bożą miłość, przedkładając czyny nad słowa.
The Church of God believes in God the Father and God the Mother in the Bible and keeps the New Covenant truth established by Jesus Christ.
So I am very impressed with your global network and your enthusiasm and your focus on action now.
You reassure the world that the future is going to be brighter and better in your hands.
Tak jak ramię wsparcia w ciężkich czasach. Kościół Boga w ciszy wspierał rodziny pogrążone w żałobie po tragedii w metrze Daegu. I zajmowali się kibicowaniem w 2002 roku w Pusanie na zawodach azjatyckich, na Igrzyskach Dalekiego Wschodu i Południowego Pacyfiku dla osób niepełnosprawnych i w 2003 roku na Uniwersjadzie w Daegu. Kościół Boga stara się z całych sił dzielić miłością ze społeczeństwem i poruszyć cały świat.
하나님 교회 특히 그런 스포터죠. 그런 역할이 가장 두드러졌고 이거야말로 만약 세계 스포츠사의 새로운 장을 만드는 문화를 바꾸는 그런 참 현장이다.
세계가 대구 서포터스에 박수를 보내고 있어요. 정말 감사하고 자랑스럽습니다.
That it was just like an Olympic Games. I don't see that much cheering and that much spectator excitement except in Korea.
So great. I can't imagine what this would be like without the supporters here.
I was getting every day more impressed about the support all the teams are getting here. And it's really, I'm at a lot of our World Cups, of course, and what I see here is very unique, and I'm very happy to see that because the supporters here, they support all the teams, not only Team Korea.